Hej, siemano, cześć, witam wszystkich z tej strony Loczek i witam was wszystkich na moim kanale. Miesiące miodowe mają to do siebie, że mijają dość szybko. E, moje miesiące miodowe trwały cztery miesiące od czasu, kiedy wróciłem do nagrywania filmików na YouTube. Zostałem streamerem. Po dziesięciu latach wróciłem do grania w Call of Duty. Na początku byłem mega zajarany. Uważałem, że ta część to jest objawienie, to jest to, czego od lat mi brakowało w Call of Duty. To jest to, za czym tęskniłem. Jak się okazało, tęskniłem za zupełnie innymi rzeczami. Pozytywne emocje zaczęły mi sprawiać komentarze na YouTubie, kciuki w górę pod moimi filmikami. To, że ludzie przychodzą na mojego streama, ktoś pisze: siemanko, co tam u ciebie? Siemanko, dwanaście lat temu oglądałem twoje filmy, e, co tam u ciebie? Stary, teraz jestem dorosły. To są takie... To były tak miłe chwile, że tutaj społeczność nadal mnie pamięta. I gierka była tylko dodatkiem do spędzania czasu tutaj na streamach, em, do nagrywania nowych filmów i wszystkie te pozytywne emocje były związane z ludźmi. Ej, w ogóle słuchajcie tego. Na bank, patrząc na tytuł i miniaturę tego filmu, spodziewacie się narracji wpasowującej się w aktualne trendy. A ja wam opowiem o Call of Duty w zupełnie inny sposób. Jest rok dwa tysiące trzynasty. Ja nagrałem około trzysta dwadzieścia do trzystu pięćdziesięciu filmów na YouTube na tamten moment. Mamy połowę cyklu Black Opsa drugiego, części, która nie do końca mi podeszła. Czyli w skrócie zaczynam się nudzić. Granie tysięcznego meczu w M W trzy, wbijanie pięćsetnego Moaba powoli przestaje dostarczać mi fun. Jako że mam wtedy osiemnaście dziewiętnaście lat, zacząłem interesować się rozrywkami typowego osiemnasto-dziewiętnastolatka. Dziewczyny, kebaby, automaty, jazda samochodem, ogólnie gangsterka. Można powiedzieć, że odłożyłem gry na bok. Przychodzi rok dwa tysiące piętnasty, wychodzi Wiedźmin trzy. Wieśka pożyczam od mego znajomego i o Chryste Panie, Matko Boska, jak wciągnąłem się w ten świat, nie zdawałem sobie sprawy, że jakiś tytuł może być tak bardzo immersyjny, że język polski w grze, jak ogólnie jestem hejterem dubbingu, tak polski język w Wiedźminie to jest objawienie. Ja większość gier gram po angielsku, tak lubię, tak mi smakuje, z wyjątkiem Wiedźmina. Słuchajcie, Wiedźmin okazał się kluczem do nowego. Zacząłem sprawdzać inne gry. Wiele z tych gier okazywało się krapami, ale kilka perełek zostało ze mną na zawsze. Hollow Knight na przykład, e, Animal Well, Inscryption, Zelda na Nintendo. To są tytuły, które okazały się fenomenalne. Ale Fenomenalne okazały się dlatego, że poświęciłem im czas. I tu cały na biało wchodzi TikTok. Nie wiem, przyjmijmy, że jest rok dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty. Świat podbijają rolki. Endless scrolling. Nieskończone scrollowanie, peklownia w telefonie, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube Shorts. Wszystko bombarduje nas treścią, nieskończoną treścią przewijaną. I tutaj Loczek, który normalnie siadał do grania w gry wieczorem, miał dwie godziny czasu i zamiast grać w grę, scrolluję ten telefon, przyszedłem nic, dwie godziny minęły, obejrzałem pięćset dwadzieścia siedem rolek i tak wyglądał mój wieczór. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Od pół roku nie mogę się wczuć w żadną grę. Final Fantasy leży, nie podoba mi się. Za to spędzam wieczór oglądając rolki na telefonie. Myślę, cholera, nie, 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 to nie może tak wyglądać. Zajęło mi to dobre dwa lata wojny trybowych, zanim doszedłem do tego, że to nie ja wyrosłem z gier wideo, że to nie gry zaczęły mnie nudzić, a zwyczajnie zaczęły mi dostarczać za mało dopaminy względem rolek. Odkryłem problem wiecznego cierpienia ludzkiego, usunąłem to, wywaliłem wszystkie aplikacje z telefonu, które da się scrollować w nieskończoność. Czułem się jak na detoksie. Brałem telefon i myślę, po co mi to? Dzwoni? Do kogo? Nie potrzebuję. Słuchajcie, bo przez te zasrane rolki zatraciłem umiejętność obejrzenia filmu trzygodzinnego w całości, bez robienia przerw, nie wiadomo po co, e, grania w gry fabularne, w ogóle o, o czytaniu książek to zapomnij, chłopie. Mija kilka tygodni, akurat są wakacje, myślę, żeby czymś się zająć, poczytam książki. Powiem wam, że osiem stron, dwanaście stron, piętnaście, łeb paruje, ale da radę. Jest okej, jedna książka, druga książka. Znowu potrafię czytać książki. Ym, później wieczorem odpalam Final Fantasy, przechodzę długą grę fabularną. Jest dobrze, cieszę się. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Ja zaczynam pracę na home office, czyli klepanie w AutoCADzie projektów przed komputerem. Żmudna, nudna praca monotematyczna. Mija dwa lata, mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Postanawiam, wracam na YouTube'a. Ale wiecie, jak to się mówi, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, a ja nie dość, że wlazłem do tej samej rzeki, to jeszcze w tych samych brudnych gaciach. <laughs> I zamiast grać te wszystkie fajne gry, te setki gier, w które grałem na przestrzeni dziesięciu lat, odpaliłem Call of Duty. Call of Duty Black Ops sześć, które okazało się świetne. Świetne pod względem wybrakowania dopaminowego w moim mózgu. Slajd w lewo, slajd w prawo, do przodu, do tyłu. Niestety w mojej głowie wytworzył się Skibidi Brainrot i znowu <laughs> mam attention span złotej rybki. Po graniu w Call of Duty mam naprawdę problem, żeby znowu grać w inne gry. Sprawa jest prosta. Odkąd gram w Call of Duty, powrócił ten sam problem, który miałem przy scrollowaniu TikToka, rolek, wszystkich aplikacji, które scrolluje się bez końca. Zwyczajnie mam problem z cieszenia się z innych gier. Odpaliłem ostatnio Wiedźmina dwójkę. No kurde, jeden, drugi dialog. Nuda. Wszystko się po prostu wydaje zbyt wolne, mało satysfakcjonujące. Nie ma dźwięku hitmarkerów. No jest po prostu nudno. Jak mam nie grać w koda, to nie gram w nic. W ogóle nie byłoby problemu, nie byłoby tego filmiku, gdyby moje doświadczenie z tą grą było tylko pozytywne albo głównie pozytywne, że włączam grę, bawię się świetnie. Bawię się dobrze tylko wtedy, kiedy mam dobry humor i jestem w ekipie i gramy znajdź i zniszcz, śmieszkujemy i gra jest tłem. Ale wyobrażam sobie, że w każdej innej grze, gdzie byłaby dobra i zgrana ekipa, spędzałoby się miło czas. Moim zdaniem granie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku solo Call of Duty to jest bardzo, bardzo ciężka sprawa. E, odpalając dominację możemy liczyć na respawn przeciwników na plecach, pojedynki jeden versus trzy, e, małpy zamiast teammateów i ogólnie frustrację. Jedyny tryb, który jest fajny i uczciwy, bo mamy większość pojedynków jeden na jeden, to free for all. I sposób na fajne free for all to grać na PlayStation pięć, wyłączyć crossplay i włączyć grę między szóstą a dziesiątą rano. Nie wiem, co na to wpływa, ale poranne lobby na F F A to jest właśnie to, co widzicie na tym filmiku. Jest przyjemnie. No i słuchajcie, jest problem. Call of Duty nie cieszy, a inne gry nudzą. Przez to, że inne gry nudzą, gram w Call of Duty. Przez to, że gram w Call of Duty, inne gry mnie nudzą. Także poważny problem. Jeśli macie jakieś rozwiązania, albo po prostu chłopie, walnij się w łeb, co ty gadasz, napiszcie mi to w komentarzach. E, zapraszam was na moje streamy. Jeśli macie ochotę na dyskusję, wpadajcie. Tam chętnie pogadam na wszystkie tematy, na każdą pierdołę. To jest fajna sprawa. Mieć community, z którym można pogadać na różne tematy. A tymczasem, jeśli podobał wam się ten filmik, klikajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na mojego Twitcha. No i siemanko, na razicho, hej!
Avenger one six entering A O R. Tanks out.
U A V establishing surveillance.
Eliminated two.
U A V M T L fifty percent. Check.
Watchdog Kilo, fuel reserves at fifty percent.
Your U A V has been destroyed.
They're gone. Avenger one six, sustaining damage.
That's right, you shithead. The C I A's nothing without us.
All targets down. When can I expect a transfer?
One by.